Ta osoba walczy ze wszystkich sił z uczuciami, które do ciebie żywi, ale jak długo będzie w stanie ukrywać to, co jest tak oczywiste? W głębi duszy wie, co czuje, ale coś ją powstrzymuje przed poddaniem się temu uczuciu. Strach, niepewność, duma. Wszystko to blokuje szansę na coś prawdziwego między wami. Próbuje udawać, że nic się nie dzieje, ale jej serce zdradza ją przy każdym spojrzeniu, przy każdym słowie. Czy to właśnie czujesz? Czy zauważasz, jak ta wewnętrzna walka zostawia ślady? Pytanie nie brzmi już, czy ona czuje, ale jak długo jeszcze będzie opierać się tym uczuciom. Wiesz, co się dzieje, prawda? Może jeszcze tego nie wyraziłeś słowami, ale czujesz napięcie w powietrzu, niewypowiedziany ciężar. Jest między wami coś, co ona stara się stłumić, jakby miało to zatrzymać to, co w niej rośnie, ale wiemy, że to tak nie działa. Unika twojego wzroku, ale w którymś momencie zauważyłeś, że się waha. Niewypowiedziane słowo, gest, który zatrzymał się w połowie drogi. Milczenie, które mówi więcej niż jakiekolwiek zdanie. Walczy, desperacko próbuje nie zatracić się w tym uczuciu, ale im bardziej próbuje to ukryć, tym bardziej ono się ujawnia. Czujesz to, prawda? Bałagan, który nosi w sobie. To nie tylko kwestia tego, czy cię lubi, czy nie. To kwestia ciężaru, jaki może to wszystko ze sobą nieść. Czy odwzajemnisz jej uczucia? Czy może ci zaufać? Czy warto ryzykować? Ta osoba tkwi w konflikcie, który być może nigdy sobie nie wyobrażałeś, ale który ją pożera z dnia na dzień coraz bardziej. I może to właśnie najbardziej boli. Ona nie wie, co naprawdę czujesz. Nie jest pewna, czy te uczucia warto ujawnić, czy ryzyko utraty tego, co macie teraz, jest warte skoku w nieznane. A może, co gorsza, boi się, że już wiesz, ale po prostu wybrałeś, by to zignorować. A teraz powiedz mi, jak to sprawia, że się czujesz? Czy zauważyłeś już te sygnały, czy udajesz, że ich nie ma? Czy dostrzegasz, kiedy ona sobie przeczy? Kiedy jej głos drży lub jej śmiech wydaje się bardziej tarczą niż odzwierciedleniem radości? To nie jest przypadek. To jej serce błaga, żeby zostało wysłuchane. Ale ona nie przyzna tego. Jeszcze nie teraz. Próbuje trzymać się w ryzach czegoś, czego nie może kontrolować. To jej wewnętrzna walka. Z jednej strony uczucia, które ją pochłaniają, z drugiej strach, który ją paraliżuje. A ty jesteś tam, w centrum tego wszystkiego, może nawet nie zdając sobie sprawy z wpływu, jaki wywierasz na jej życie. Bądź teraz szczery, czy ty też z czymś walczysz? Czy czujesz też tę energię, gdy jesteście razem, tę więź, która wydaje się przeczyć wszelkiej logice?
Jeśli tak, to dlaczego nie zrobisz czegoś? Dlaczego nie przerwiesz ciszy, zanim stanie się nieprzekraczalnym murem? Ale uważaj. Nie łudź się, myśląc, że ta walka może trwać wiecznie. Ona może teraz walczyć, ale nikt nie wytrzymuje tego wewnętrznego konfliktu zbyt długo. W końcu wybierze jedną ze stron. Albo całkowicie się oddali, żeby chronić to, co z niej jeszcze zostało, albo podda się i pozwoli uczuciom przelać się, narażając się na wszelkie ryzyko. I wtedy będzie za późno na wahanie z twojej strony. Co czujesz do niej? Czy potrafisz wyobrazić sobie życie bez tego spojrzenia, bez obecności, która z jakiegoś powodu stała się już częścią twojego dnia? Bo jeśli potrafisz, może jej walka nie jest tego warta, ale jeśli nie potrafisz, to na co czekasz? Ona jest na granicy. Mury, które zbudowała, pękają, a ty o tym wiesz. Ale to twój wybór. Czy pozwolisz jej się rozpaść samotnie? Czy będziesz tam, żeby ją podtrzymać, gdy zdecyduje przestać walczyć? Chcę, żebyś o tym pomyślał. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie moment, w którym ona w końcu się otwiera. Wyobraź sobie słowa, które mogłaby powiedzieć, drżenie w głosie, blask w oczach zmieszany ze strachem. Jak byś zareagował? Czy byłbyś gotów, aby być tym, kogo potrzebuje? Czy ty również byś się cofnął, uwięziony we własnych niepewnościach? Ta historia nie jest tylko o niej. Chodzi o was oboje. O tym, co dzieje się teraz, w ciszy, pomiędzy wierszami. I o tym, co może się wydarzyć, jeśli jedno z was będzie miało wystarczająco odwagi, aby działać. I teraz pytam, co zamierzasz z tym zrobić? Musisz zrozumieć jedną rzecz. Ta walka nie jest dla niej łatwa. Nie chodzi tylko o to, żeby kogoś lubić, mieć przyciąganie czy przelotną pasję. Chodzi o zmierzenie się z wszystkimi rzeczami, które ją przerażają, z tym, czego może jeszcze nie przezwyciężyła w innych doświadczeniach. A ty jesteś w centrum tej burzy. Każdego dnia stara się kontrolować swoje emocje, przekonuje je, że tak jest lepiej, że ignorowanie tego, co czuje, ochroni ją przed czymś większym. Ale czy naprawdę ochroni? Jej serce jest zagubione, ale nie kłamie. Zauważyłeś to w drobnych rzeczach, w szczegółach, które może inni by nie dostrzegli. W tym, jak mówi szybciej, gdy jest blisko ciebie, jakby starała się wypełnić ciszę, która nieuchronnie by za dużo zdradziła. Albo w tym, jak śmieje się z najprostszych rzeczy, może jako sposób na odwrócenie uwagi od tego, co naprawdę się dzieje. Ale za tym wszystkim dostrzegasz również momenty, w których się gubi. Kiedy cisza staje się ciężka, kiedy jej wzrok spotyka twój na sekundę dłużej niż powinien, kiedy czujesz, że coś jest mówione mimo braku słów. Już to czułeś, prawda? Tę energię między wami, która wydaje się istnieć sama z siebie, która mówi głośniej niż jakakolwiek rozmowa mogłaby wyjaśnić. A pytanie brzmi, jak długo będzie w stanie radzić sobie z tym sama?
Bo dokładnie to robi teraz. Walczy sama. Nie wie, co czujesz, a jeśli wie, nadal boi się uwierzyć. Boi się, że otwierając się, ujawniając, co ma w sercu, nie będziesz na tej samej stronie. Albo co gorsza, że nic nie czujesz. Czy możesz sobie wyobrazić, jak bardzo to obciąża? Jak to jest żyć z tak intensywnym uczuciem i jednocześnie dźwigać ciągły strach, że jest jednostronne? Za każdym razem, gdy się waha, unika rozmowy lub wycofuje się. Gdy zbliżasz się za bardzo, to bezpośrednie odzwierciedlenie tej walki. I w gruncie rzeczy to sposób ochrony. Niezgodzenie się na wiarę w to, co mogłoby być, tylko po to, by nie musieć radzić sobie z bólem tego, co może nigdy nie będzie. A teraz pytam cię, czego naprawdę chcesz? Bo prawda jest taka, że też masz tutaj pewną odpowiedzialność. Udawanie, że nie wiesz, że nie zauważasz sygnałów, na nic się zda. Wiesz, że coś się dzieje, nawet jeśli zdecydowałeś się tego nie nazywać. A jeśli nie jesteś pewien, co czujesz, to może czas się zatrzymać i zastanowić. Nie może ciągle dźwigać tego wszystkiego sama. To nie jest fair wobec niej i też nie jest fair wobec ciebie. Bo stawką nie jest tylko nieodwzajemnione uczucie. Chodzi o możliwość czegoś prawdziwego, czegoś, co może całkowicie zmienić wasze życie. Musisz jednak być szczery, zarówno wobec niej, jak i siebie samego. Jeśli coś czujesz, to dlaczego się wahasz? Jeśli istnieje jakakolwiek wątpliwość, dlaczego nie szukasz jasności? Bo w końcu to, co boli bardziej niż odrzucenie, to cisza. Nie wiedzieć. Żyć w niepewności czegoś, co mogło być, ale nigdy nie było. A czas mija. Każdego dnia, kiedy odkładasz tę rozmowę, unikając tej prawdy, to kolejny dzień, w którym ona walczy sama. I pewnego dnia ona się zmęczy. Pewnego dnia zdecyduje się chronić na zawsze, ponieważ nikt nie jest w stanie żyć w takim stanie wątpliwości na zawsze. A kiedy to się stanie, może być już za późno, abyś się otworzył. Więc bądź szczery teraz. Czy naprawdę potrafisz wyobrazić sobie swoje życie bez niej? Bez rozmów, które wydają się tak naturalne, bez sposobu, w jaki sprawia, że czujesz się tak inaczej niż przy każdej innej osobie? Bo jeśli nie potrafisz, to już masz swoją odpowiedź. A jeśli tak jest, co cię powstrzymuje? Czy to strach, że ona nie czuje tego samego? Albo strach przed tym, co może nadejść, przed wszystkim, co to może oznaczać? Bo strach jest potężną rzeczą, ale nigdy nie powinien być powodem, dla którego pozwalasz, by coś ważnego ci umknęło. Ona tam jest, czeka, nawet jeśli tego nie zauważa. Każda mała rzecz, którą robi, wiadomości, zaproszenia na proste rzeczy, sposób, w jaki próbuje utrzymać cię blisko, wszystko to jest jej sposobem na powiedzenie tego, czego nie potrafi wyrazić słowami. I wiesz o tym, prawda?
Więc dlaczego nadal udajesz, że tego nie widzisz? To, co teraz zrobisz, zdefiniuje wszystko. Możesz wybrać milczenie, łatwiejszą drogę, gdzie nic się nie zmienia i dalej kręcicie się w kółko, nigdy nie wiedząc, co mogłoby być. Albo możesz zdecydować się działać, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła własnym lękom i podjęcie ryzyka. Ale powiem ci jedno, jeśli nie zadziałasz, będziesz żałować, bo głęboko w środku wiesz, że coś tu tracisz. Coś, czego może już nigdy nie odnajdziesz u innej osoby. Więc co zamierzasz zrobić? Musisz wiedzieć, że dla niej to uczucie nie jest już wyborem. Nie jest to coś, co może po prostu wyłączyć lub zignorować. Jest tym pochłonięta. Za każdym razem, gdy próbuje przekonać się, że wszystko jest w porządku, że może iść dalej bez okazywania swoich uczuć, jej serce zaprzecza. I z każdym dniem ta wewnętrzna walka staje się trudniejsza do wygrania. Myśli o tobie częściej niż chciałaby przyznać, a w tych chwilach pojawiają się pytania, które ją dręczą. Czy on czuje to samo? Czy to zauważa? Czy się oszukuje? Te wątpliwości są jak niekończący się cykl, który ją uwięził, emocjonalny labirynt, z którego nie potrafi wyjść. A najgorsze jest to, że boi się odpowiedzi. Ponieważ wie, że jeśli zdecyduje się otworzyć, nie będzie już odwrotu. Dźwiga ciężar, którego nie powinna nosić sama, ale prawda jest taka, że boi się przenieść ten ciężar na ciebie. Boi się, że gdy wyzna swoje uczucia, nie będziesz gotowy. Albo że po prostu nie czujesz tego samego. A co robisz, gdy ona walczy? Czy czekasz na jasny znak, coś, co da ci pewność, że warto działać? Czy próbujesz przekonać sam siebie, że może wszystko źle interpretujesz, że to tylko wytwór twojej wyobraźni? Bądźmy szczerzy. Wiesz, co się dzieje. Czujesz to samo, prawda? Nie musisz odpowiadać teraz, ale to jest to, z czym musisz się zmierzyć. Bo gdybyś nie czuł, nie byłbyś tutaj, czytając to, próbując zrozumieć, co robić. Więc dlaczego się wahasz? Jeśli powodem, dla którego się powstrzymujesz, jest strach, wiedz, że nie jesteś sam. Ona też się boi. Boi się, że cię straci, boi się, że wszystko zepsuje, boi się pokazać coś tak głębokiego i nie być odwzajemniona. Ale oboje musicie zrozumieć, że strach nigdy nie był i nigdy nie będzie podstawą prawdziwej historii. A może zastanawiasz się, a co jeśli się mylę? A co jeśli nie będę wiedział, jak zareagować? To jest zrozumiałe. Nikt nie rodzi się z umiejętnością radzenia sobie z czymś takim, ale nie musisz znać wszystkich odpowiedzi teraz. Wszystko, co musisz zrobić, to wykonać jeden krok. Jeden jedyny krok, który może zmienić wszystko. Ten krok może być rozmową. Może to być pytanie, które wykracza poza powierzchowność, które pokaże jej, że dostrzegasz, co się dzieje, nawet jeśli subtelnie. Może to być gest, który jasno pokaże, że jesteś gotów stawić temu czoła razem z nią. Ale musisz coś zrobić, bo milczenie jest teraz waszym największym wrogiem.
Ono tworzy przepaść tam, gdzie powinna istnieć most. Każdy dzień, który spędzacie bez mówienia o tym, to kolejny dzień, w którym ona się oddala. Dzień, w którym możliwość czegoś realnego staje się coraz bardziej odległa. I tu jest prawda. Jej walka nie będzie trwała wiecznie. W pewnym momencie zrezygnuje. Nie dlatego, że nic do ciebie nie czuje, ale dlatego, że uwierzy, iż to uczucie nie ma przestrzeni, by istnieć. Przekona się, że lepiej zatrzymać to dla siebie, że bezpieczniej jest się oddalić, niż walczyć dalej samotnie. A ty? Jak się będziesz czuł, gdy to się stanie? Gdy zrozumiesz, że straciłeś szansę na coś, co mogło być niesamowite, nie dlatego, że ona przestała czuć, ale dlatego, że nie zareagowałeś na czas? To, co musisz zrozumieć, to fakt, że moment działania jest teraz. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, nie kiedy wszystko wyda się jaśniejsze. Bo prawda jest taka, że nigdy nie wydadzą się jaśniejsze, jeśli będziesz nadal czekać. Jasność przychodzi z działaniem, ruchem, ryzykiem. A jeśli myślisz, że potrzebujesz idealnego momentu, pozwól, że powiem ci jedno. Idealne momenty nie istnieją, istnieją wybory. I masz teraz wybór do podjęcia. Możesz nadal trwać w tym stanie wahania, pozwalając, by wątpliwości i strach definiowały to, co wydarzy się dalej. Możesz też zdecydować się na działanie, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła niepewnościom. A zanim powiesz, że to skomplikowane, chcę, żebyś pomyślał o jednej rzeczy. Co wolisz? Żyć z wątpliwością, czym mogło to być, czy zaryzykować odkrycie, co naprawdę macie? Bo w końcu nie żałujemy tego, co zrobiliśmy, ale tego, czego nie zrobiliśmy. Ona czeka na ciebie. Nawet jeśli nie mówi tego na głos, nawet jeśli stara się ukryć, czeka. I każdy moment, który mija, każda mała cisza, to stracona okazja, by pokazać jej, że nie jest w tym sama. Czujesz to, prawda? Tę pilność, ten moment, który wydaje się prosić o coś więcej. Więc dlaczego nie posłuchać? Dlaczego nie dać sobie i jej szansy, aby dowiedzieć się, co może się wydarzyć, jeśli przestaniecie walczyć z tym, co czujecie? To, co robisz teraz, nie dotyczy tylko teraźniejszości. Dotyczy przyszłości. Dotyczy patrzenia wstecz pewnego dnia i wiedzenia, że niezależnie od wyniku miałeś odwagę spróbować. A teraz jeszcze raz pytam, co zamierzasz zrobić? Ona czeka na twoją inicjatywę, nawet jeśli nie mówi tego słowami. Tu chodzi nie tylko o to, co ona czuje, ale także o to, na co jesteś gotów, aby wyjść z tej inercji. Cisza może być wygodna, ale niszczy możliwości. Każdy dzień, który mija, to stracona szansa na odkrycie, czym mogłoby to być.
Jeśli czujesz coś, nawet jeśli nie jest jeszcze całkowicie jasne, zrób coś. Nie pozwól, by strach zdecydował za ciebie. Gesto, rozmowa czy nawet proste pokazanie, że również zauważasz. Każdy ruch może zmienić bieg tej historii. I pamiętaj, nikt nie może czekać wiecznie. Teraz zależy to od ciebie. Jeśli ten tekst skłonił cię do refleksji, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich wiadomości i zostaw swój like. Jest on ważny, aby więcej ludzi mogło uzyskać dostęp do tak głębokich refleksji. I oczywiście podziel się w komentarzach, co byś zrobił w tej sytuacji. Czy przeszedłeś przez coś podobnego? Porozmawiajmy o tym.